Dzień dobry Państwu. W części drugiej naszego wykładu o białej śmierci i teoriach spiskowych. Fizycznie nasze organizmy, fizycznie jesteśmy tym, co jemy. Coś wprowadzamy do naszego wnętrza, tam część z tych wprowadzonych przez nas produktów zamienia się na budulec i na energię. A to, co zbędne, wydalamy. Ale zbudowani jesteśmy z tego, co jemy. No, nie da się inaczej. Przysięgę Hipokratesa wypowiada każdy lekarz przed podjęciem zawodu, ale Hipokrates znany jest też z powiedzenia: niech jedzenie będzie twoim lekarstwem, a lekarstwo twoim jedzeniem. Bo to, co jesz, jest twoim budulcem. Obejrzyj produkt kilka razy, zanim go wprowadzisz do swojego przełyku, bo on może być szkodliwy. Tyjemy w tempie 2 kg na dekadę. Jeśli ta tendencja się utrzyma, to na koniec stulecia będziemy statystycznie 16 kg ciężsi. Statystyczna Polka ma dzisiaj 165 cm wzrostu i waży 68 kg. Może nie jest to ideał, ale jeszcze jest w normie, bo indeks BMI wynosi dla tej statystycznej Polki 25. Górny poziom stanów średnich, ale stanów normalnych. A pod koniec stulecia statystyczna Polka może ważyć 84 kg i mieć indeks BMI równy 30. A wartość BMI 30 oznacza już otyłość. Czy aby na pewno chcemy takiego rozwoju? A co my zjadamy, że tak tyjemy? Proszę Państwa, przede wszystkim żywność przetworzoną, głównie węglowodany. A jak popatrzymy na produkcję światową, to widzimy, że w największym stopniu wzrasta produkcja zbóż i cukru. Zboża i cukier mają wysoką wartość kaloryczną. Wystarczą całkiem niewielkiej ilości, żeby energetycznie naładować nasz organizm. Tu widzimy w tabeli wartość energetyczną zbóż. A cukier? No, cukier ma najwięcej kalorii, więcej od wszystkich zbóż. Ma 1700 kJ, czyli 400 kilokalorii. Zawsze mówimy o 100 gramach produktu. Cukier jest bardzo energetyczny, a jego produkcja i spożycie od co najmniej pół wieku stale rośnie i rośnie. Jemy tego cukru coraz więcej. Czy można się dziwić, że takimi bombami kalorycznymi udało się zażegnać głód na świecie?
A z drugiej strony, czy można się dziwić, że tyjemy na potęgę? Niedługo trzeba będzie zmieniać standardy budowlane i poszerzać drzwi i futryny także, bo możemy się nie zmieścić. Wszędzie rośnie produkcja cukru, nawet w Afryce subsaharyjskiej, i rośnie eksport. I ten eksport ilościowy, i ten eksport wartościowy, bo cukier to dobry towar, bo jest na niego stale popyt. Coraz większy popyt, bo coraz więcej go jemy. Cukier to wdzięczny produkt eksportowy. Pokazuję Państwu dane FAO, czyli Organizacji Narodów Zjednoczonych do Spraw Wyżywienia i Rolnictwa. Prawdziwszych danych nie da się już znaleźć. Ceny cukru? No, tu widzimy ceny od początku lat 60. Nominalnie utrzymują się na podobnym poziomie, a nawet okresami w przeszłości były sporo wyższe, niemal 4 razy wyższe niż obecnie. A tu jest okres ostatniej dekady. Ceny idą na dół. 10 lat temu ta cena cukru wynosiła 30 centów, a w zeszłym roku zeszła nawet do 10 centów. Do poziomu 1/3 poprzedniej ceny. Ale jak spojrzymy na te ceny po uwzględnieniu inflacji przez te 60 lat, to okazuje się, że cena cukru ciągle idzie na dół. Jeżeli uwzględnimy inflację, to proszę zobaczyć, jak ta krzywa wygląda. Cukier tanieje. Cukier jest tani jak barszcz, a może już nawet tańszy od barszczu. Dlatego opłaca go się ładować we wszelkie potrawy, bo ma walory smakowe, a do tego jest prawie za darmo. Unia Europejska. No, tradycyjnie skupujemy coraz tańszy cukier surowy, potem przetwarzamy i eksportujemy drogie, markowe produkty cukrowe. Cukru w kostkach raczej nikt nie zje, ale napoje gazowane i energetyczne, soki słodzone owocowe, słodzone jogurty, słodzone desery itd., itd. Każdy kupi i zje. No, mówię ciągle to słowo, powtarzam, słodzone i słodzone, ale uczciwie mówiąc, w zasadzie nie ma na rynku innych produktów niż słodzone. Wszystko jest słodzone, we wszystkim jest cukier. Proszę sprawdzać na etykietach. We wszystkim. We wszystkim. Jemy kaloryczne zboża, jemy kaloryczny cukier i jemy kaloryczne mięso. Za komuny ustawiały się w Polsce za mięsem długie kolejki. Przed Bożym Narodzeniem trzeba było nieraz 2 doby stać w kolejce, żeby dostać byle ochłap z przydziału. Mięsa nie było. Mięso było drogie. Mięso było towarem o znaczeniu politycznym. A dzisiaj? Proszę spojrzeć, jak dynamicznie rośnie produkcja mięsa. Przyrosty są imponujące. Od lat 90. producentem numer 1 na świecie są Chiny. No i Chiny zostawiły całą resztę świata daleko w tyle. A my, Polska, ułomkiem w produkcji mięsa nie jesteśmy. Są jeszcze w Unii Europejskiej kraje, które nas wyprzedzają, ale produkujemy więcej od Wielkiej Brytanii, od Włoch, od Turcji, Holandii, a także od rolniczej Ukrainy.
A kto najwięcej tego mięsa zjada? No, oczywiście bogate kraje. Dla biedaków jest cukier i mąka, bo to produkty masowe i tanie. Ale my na Zachodzie delektujemy się różnymi rodzajami kalorycznego mięsa. Nie ma innego mięsa jak kaloryczne. Rekordzistą są Stany Zjednoczone, potem Australia. Stany Zjednoczone przodują w bardzo wielu statystykach konsumpcji. Taki już naród konsumentów, którzy bardzo dużo i bardzo źle jedzą. Stąd też pokazywany przez nas wysoki procent ludzi otyłych. Aż 36% społeczeństwa jest w Stanach Zjednoczonych ludźmi otyłymi. Otyłość to stopień wyżej niż nadwaga. A to już spożycie słodzików. No, Stany Zjednoczone tradycyjnie na pierwszym miejscu na świecie. Słodkie życie w Ameryce. A tu już cukier i średnia konsumpcja cukru na mieszkańca. Stany Zjednoczone są zawsze światowym liderem. Już jak się raz zostanie liderem, to się chce stale w każdej kategorii przewodzić. No i faktycznie przewodzą. I jak widać w pożeraniu cukru też przewodzą. A my Polacy, na szczęście gdzieś tylko w środku stawki. Jest w Polsce powiedzenie, że cukier krzepi, ale widać, nie każdego to powiedzenie przekonuje, na szczęście. Tak, na świecie to spożycie cukru stale rośnie. Niektóre opracowania sięgają nawet 200 lat wstecz. Tu takie Państwo widzicie na slajdzie. I pokazane jest spożycie cukru od roku 1820 w Stanach Zjednoczonych. Autor zadał sobie trud badania wielkości sprzedaży rok po roku przez 200 lat i otrzymał wykres liniowy. W roku 2100 Amerykanie będą ponoć jeść 200 gram cukru dziennie, a w roku 2519 to już będzie pół kilograma cukru dziennie, jeżeli to tempo wzrostu się utrzyma, które widzimy od 200 lat. Ano, pożyjemy, zobaczymy. Póki co widzimy, że w ostatnim okresie to spożycie cukru już nie wszędzie rośnie. Już są pojedyncze kraje, gdzie to pożeranie cukru powoli się stabilizuje, a nawet delikatnie spada. Jakby wzrastała u ludzi świadomość, że o samym cukrze nie da się żyć. W największym stopniu dotyczy to państw najbardziej rozwiniętych. Tam ludzie zaczynają myśleć, ale pozostali nie mają jeszcze dość słodkości, więc summa summarum w całym świecie spożycie cukru wzrasta. Sumarycznie spożycie cukru na całym świecie dalej wzrasta.
Najwięcej cukru spożywa mieszkaniec Ameryki Południowej i Oceanii. I tam też mamy rekordy otyłości. Państwo pamiętacie te wyspiarskie kraje Oceanii, gdzie ponad połowa mieszkańców była otyła. Najmniej cukru spożywają południowi Azjaci, szczupli Japończycy, szczupli Koreańczycy, Wietnamczycy, Chińczycy. Wcale nie potrzeba dużo pracować, żeby być szczupłym. Wystarczy jeść mniej cukru. Taka statystyka. A tu jeszcze dane jednego z wielu opracowań. Im więcej żremy cukru, tym większe ryzyko zachorowania na cukrzycę. Na cukrzycę póki co nie ma lekarstwa. Jak już raz złapiesz, to do końca życia będziesz przywiązany do tabletek. Możesz cukrzycę powstrzymać, ale na wyleczenie raczej marne szanse. Oczywiście medycyna się rozwija, więc może, ale póki co jest tak jak ze złośliwym rakiem. Rak, wyrok. Cukrzyca też wyrok. Wiemy, żeby nie jeść bez opamiętania cukru. Tyle, że nikt normalny samego cukru nie je. No to co my jemy? 1/3 cukru, który konsumujemy, to napoje bezalkoholowe. Soki, oranżady, napoje energetyczne, różne kole, fanty, sprajty, to aż 1/3 jedzonego przez nas cukru. Napoje owocowe to kolejne 10% jedzonego przez nas cukru. Desery mleczne i płatki śniadaniowe to w sumie też kolejne 10%. Wystarczy spojrzeć na grafikę, żeby zrozumieć, w jakich produktach spożywamy cukier i mieć refleksję. Nie jestem od tego, żeby namawiać Państwa do jakiegokolwiek działania. Ja tylko pokazuję dane, a każdy z nas powinien podejmować decyzje, które są dla niego dobre. Jak zawsze, niech każdy sam decyduje za siebie. A jak wyglądają nasze polskie zwyczaje żywieniowe? Czy poszliśmy po rozum do głowy, tak jak Holendrzy czy Niemcy, czy może tak jak Amerykanie wrzucamy w siebie bezrefleksyjnie kalorie, te puste kalorie? No, cukru jemy jakby coraz mniej. Państwo to widzicie tutaj na statystyce. To spożycie cukru od roku 1995 stale maleje. Cieszy, brawo. A tu jeszcze okres po roku 2006 i spadek bardzo duży. Jako społeczeństwo jesteśmy coraz bardziej świadomi i to cieszy.
Zrezygnowaliśmy z cukru, ale rezygnujemy też z różnych kremów. Lubimy cieszyć oczy widokiem ładnie opakowanych słodyczy, ale już niekoniecznie wszystko wpychamy do naszego przełyku. Mięso? Tak, kiedyś za tym mięsem się zabijaliśmy i nikt by nas nie przekonał, że należy z mięsa zrezygnować. A dziś widać już inne myślenie. Po roku 2008 spożycie mięsa łagodnie opada. Może ta tendencja utrzyma się na trwałe. Zobaczymy. Chleb? O, kiedyś chleb i ziemniaki były podstawą polskiej kuchni, tej chłopskiej kuchni, którą się szczycimy. Ale chleba to my jemy z roku na rok coraz mniej i mniej. No i dobrze. A wyroby mączne? To samo. Dojrzewa w nas świadomość, że węglowodany tłuczą. Często rezygnujemy z potraw mącznych. Brawo, brawo, brawo. W PRL-u mleko było jednym z podstawowych produktów. Dzieci w szkole obowiązkowo piły mleko, a i dorosłych uszczęśliwiano obowiązkowym piciem mleka. Tyle, że już od ładnych paru lat badania pokazują, że społeczeństwa Zachodu chorują na choroby nieznane na przykład w Azji. Między innymi różne trądziki i wysypki, a powodem jest picie mleka przez dorosłych. Mleko jest dobre na wzrost u małych ssaków, ale dorosłym ssakom już niekoniecznie służy. Swoją drogą, jak to zmieniają się te nasze poglądy. Dzisiaj wydaje się, że jemy mądrzej, Państwo to widzieli na slajdach. Mamy refleksję przy jedzeniu, ale brawo, ale właśnie ale. Niby te zmiany idą w dobrą stronę, ale przybywa nam na masie. Od 75 roku jesteśmy około 9 kg tężsi. Każdy Polak waży 9 kg więcej i wygląda na to, że dopiero się rozpędzamy. Proszę popatrzeć, jaki ta krzywa ma kształt. Ona przypomina coraz bardziej parabolę. Do grubych Amerykanów sporo nam jeszcze brakuje. Z Niemcami, tu Państwo widzicie, idziemy w łeb w łeb, ale już Włosi, Holendrzy czy Francuzi są od nas szczuplejsi. Rosjanie także. W Grupie Wyszehradzkiej utrzymujemy się w dolnej strefie, więc może nie jest tak tragicznie. Może nie jest tak źle, ale zachorowania na cukrzycę w Polsce wzrastają dramatycznie. Co roku liczba chorych na cukrzycę wzrasta o 80 tysięcy osób. Część chorych idzie do piachu, ale część tych, którzy jeszcze walczą, wzrasta rocznie o 80 tysięcy osób. Łącznie to już prawie 3 miliony chorych. W Polsce chorych na cukrzycę jest ponad 9% populacji dorosłych. Więcej choruje kobiet, choć proporcje nie są rażące. A tu zachorowalność, czyli ile nowych przypadków zachorowań.
Co roku ponad 300 tysięcy nowych przypadków i stale co roku liczba zachorowań rośnie. Można powiedzieć, że w każdy dzień kalendarzowy mamy 1000 nowych przypadków zachorowań. Świątek, piątek, 1000 nowych przypadków cukrzycy. Dużo? Świadczenia zdrowotne udzielane cukrzykom. W Polsce dedykowane cukrzykom jest prawie 6 milionów porad rocznie w podstawowej opiece zdrowotnej. Ponad 2,5 miliona porad w specjalistycznej opiece medycznej i 354 tysiące hospitalizacji. Duże liczby? Bardzo duże. Czy ktoś myślał, że tylu mamy cukrzyków? A te dane stale rosną. Tu widać na wykresie. Zachorowania na cukrzycę nie biorą się z powietrza. Trzeba latami jedzenia cukru zapracować sobie na to. A co tych cukrzyków ciągnie do szpitala? No, amputacje. Jak już nie ma ratunku, bo cukrzyca latami nieleczona, no to trzeba ciąć. 60% amputacji w Polsce jest z powodów cukrzycowych. I liczba amputacji z roku na rok rośnie. Widać to, prawda? Te wszystkie dane pokazuję na slajdach. Często to jest wybór. Tniemy, odcinamy kończynę, czy czekamy na powolną śmierć? A ludzie w podeszłym wieku nieraz odmawiają zgody na obcięcie nogi, bo wolą w zgodzie z Bogiem, ze światem iść do piachu. Takie przypadki też się spotyka. To jest też działanie cukrzycy. Cukrzycowe amputacje mają różny rozmiar. Czasem jest to cała noga, ale czasami tylko stopa. Życie bez stopy może nie jest komfortowe, ale zawsze to życie i dalej z cukrzycą, bo amputacja nie zwalnia od cukrzycy. Najwięcej amputacji, no tu widać województwami. Jakby nie patrzeć, to ta bogata zachodnia część Polski jest bardziej dotknięta skutkami cukrzycy. W amputacjach zdecydowanie przewodzi malutkie województwo opolskie. No, swoją drogą <laughs> ciekawe dlaczego. Prognozy zachorowalności. Zachorowalność na cukrzycę będzie rosła. Mamy takie trzy warianty prognoz: pesymistyczny, optymistyczny i uśredniony, ale w każdym z tych wariantów, nawet tym najbardziej optymistycznym, liczba zachorowań będzie rosła. Ale bądźmy ekonomistami na chwilę i zapytajmy, kto za to wszystko płaci. A kto może płacić za nasze zdrowie? No, my płacimy. Kiedy kupujemy słodkości w sklepach, to zarabiają na nas koncerny spożywcze. Ale kiedy po słodkościach zapadamy na zdrowiu, to musimy poradzić sobie sami. Społeczne koszty obsługi stale rosną i będą rosły. Państwo widzicie to na diagramie. Nasze wybory dają zyski koncernom, ale nas obarczają kosztami.
Świat jest globalną wioską i w niewielu skupionych jest rynkach. Czytasz na opakowaniu polski wyrób, a nie wiesz, że większościowym udziałowcem jest zachodni koncern. Polski wyrób. Często to tylko chwyt reklamowy. Światem rządzi kapitał, a tego u nas ani nie było, ani nie ma. A ponad tym polskim kapitałem jest jeszcze polityka, przynajmniej w Polsce. Niedawno rozmawiałem z jednym z najbogatszych Polaków, no taki sam top, bo z jednego jesteśmy podwórka, z dzieciństwa. I przedstawiam mu projekt, a on mi mówi, słuchaj, ja mam, i tu podał dokładną liczbę pracowników, i nie jestem wolny w podejmowaniu decyzji, ja muszę działać odpowiedzialnie. Tak mi mówi. Projekt był naprawdę dobry, ale ja go rozumiem. On jest zależny. Cały świat jest globalną wioską i wszystkie nitki schodzą się w kilku zaledwie rękach. Miliarderzy także są zależni. Każdy z nas jest zależny. Za wyjątkiem tych, którzy trzymają końcówki sznurków. Na rynku żywnościowym rządzą duzi gracze. Tu na slajdach Państwo widzicie pierwszą setkę największych, ale przecież między nimi też są zależności kapitałowe, bo to kapitał rządzi światem. I tych końcówek sznurków nie jest wiele. Ostatecznie wszystkie wielkie podmioty są na giełdzie, a zarządy dbają o zyski i dywidendy dla akcjonariuszy. Państwo widzicie, lata wypłat dywidend oznaczone są literą D na wykresach. Trzeba dbać o dywidendy, bo można być odwołanym z zarządu. No jak się będzie odwołanym z zarządu, no to powstaje pytanie, kiedy będzie oferta następnej pracy. Tylko dobry Bóg raczy wiedzieć, kiedy następny raz coś zaproponują. Więc zarządy walczą o zyski korporacji i o premię dla siebie. O, tu jest PepsiCo, drugi największy koncern spożywczy na świecie. W PepsiCo co roku wypłacają dywidendę. PepsiCo jest wszędzie obecny, w każdym zakamarku globu. Koncerny, pomimo że są duże, to łączą się w jeszcze większe koncerny, bo światem rządzi kapitał. Produkcję tak czy śmak zawsze można jakoś zorganizować, ale ważne, żeby mieć na to finansowanie, czyli kapitał. Tu mamy jeszcze akcję Anheuser-Busch. Powstał z połączenia koncernów. Nikt nie ogarnia skali produkcji, nawet zarządy. Zawsze tylko kasa musi się zgadzać. Kasa musi płynąć. JBS, kolejny koncern. Te koncerny często działają jak koreańskie czebole, chłoną hurtowo mniejsze spółki. Najpierw uzależniają kapitałowo albo technologicznie, a potem przejmują razem z rynkami zbytu. Razem z rynkami zbytu. Skalą produkcji i niskimi kosztami jednostkowymi koncern zawsze pokona lokalnego malucha. Tym bardziej, że koncern otrzyma finansowanie, o którym lokalny maluch nawet pomarzyć nie może.
O, a tu kolejny gigant, Tyson. Akcje muszą rosnąć, bo jak nie, to zmienimy zarząd, a potem kolejny i kolejny aż do skutku. Świat musi się kręcić, kapitał musi światem obracać. Kapitał powoduje, że po dniu następuje noc, a po nocy znowu dzień i znowu do walki, i znowu do walki, i znowu do walki. Każdy musi codziennie walczyć. Że co? Że ludzie jedzą cukier i tyją i krócej żyją? Niektóre szacunki naukowców mówią, że nadmiar cukru skraca życie o 15, a nawet 20 lat. A kogo to obchodzi? Zarządy spółek to obchodzi? Akcjonariuszy to obchodzi? Żyjemy na świecie, gdzie każdy pilnuje swojego ogródka, a ten, kto gapa, ten płaci rachunki za wszystkich. Koncern Coca-Cola ma zyski, bo sprzedaje nam przetworzony tani cukier. Przez lata piłem dwulitrowe Coca-Colę jedną dziennie, bo to bardzo orzeźwia, a każdy z nas lubi pracować w takim stanie orzeźwienia. Tyle, że taka dwulitrowa butelka to 800 kilokalorii i ponad 200 gram cukru, dzień w dzień. Po kilku latach masz gwarantowany poziom cukru 300, przy dopuszczalnej normie 100. 300? Z takiego cukru już się w zasadzie nie wychodzi bez szwanku. Napoje energetyczne? Poziom cukru podobny. Chcesz się wzmocnić? Państwo widzicie to na slajdach. Ile tam jest cukru, ile tam jest kalorii. Chcesz się wzmocnić napojami energetycznymi? To się wzmacnij, ale za kilka lat takiego intensywnego wzmacniania mogą ci amputować nogę. Jak ci się poszczęści, to stracisz tylko stopę. Szarlotka, taki niewielki wypiek z torebki, 700 gram, ma ponad 2000 kalorii. Ketchup? Wybierzcie się do Biedronki albo do Lidla i sami poczytajcie na opakowaniach. 100 gram ketchupu może mieć 120 kalorii i może mieć 340 kalorii. Są i takie, i takie. Różnice ogromne. Zapraszam do Biedronki albo innego Lidla. Owoce suszone. Suszone to bomby kaloryczne. Czytajcie na opakowaniach. Za każdym razem przecieram oczy, że takie ilości kalorii kupujemy i potrafimy w siebie pakować. I co ma nasz organizm zrobić z takimi bombami kalorycznymi? Nasze organizmy z czasem po prostu puchną jak babki drożdżowe. Ciasta to naturalne bomby, bo składają się wyłącznie z węglowodanów i cukru. Chodzimy z tymi bombami w środku, które nie są zdetonowane. Nasze narządy ledwo dyszą. Naukowcy mówią, że cukier potrafi nasze życie skrócić o 15 lat. Mówiłem już o tym, jeśli w międzyczasie nie amputują nam kończyn. Mleko skondensowane. Czy ktoś wierzy, że ma ponad 3000 kalorii? Możemy dodawać do kawy na delikatne łyżeczki, ale broń Boże, żeby go pić, bo ta ilość kalorii zabija.
Warto w sklepach patrzeć na wartość kaloryczną, jeśli mamy choć trochę litości nad naszymi organizmami. O surówkach mówi się, że są zdrowe, prawda? Ostatnio kupowałem taką surówkę w Biedronce, ale myślę, że w Lidlu czy każdym innym sklepie może być podobnie. Surówka nazywała się Kolesław. Zdrowa surówka Kolesław. Tyle, że ta surówka ma 100 kilokalorii na 100 gram. To jest kaloryczna bomba, a nazywa się surówka. Jak kupicie paprykę marynowaną czy kapustę kiszoną, mają 20-30 kilokalorii, a ta surówka ma 100. Ale te gotowe surówki właśnie to są kaloryczne bomby. W nich jest tyle zdrowia, co kot napłakał. Nie sugerujcie się nazwą. Patrzcie, co jest napisane. Na razie to chyba są prawdziwe liczby. Cukier jest tani, jest wszędzie. Patrzcie na składniki, zanim kupicie produkt. Cukier jest wszędzie, pod różnymi nazwami. Tych nazw cukru jest około 60. Cukier jest tani, coraz tańszy, więc koncerny wszędzie go pakują, wszędzie. Nawet tam, gdzie by nam nie przyszło do głowy. Czytajcie etykiety. Miał być wykład o białej śmierci i o teorii spiskowej. Biała śmierć to cukier. Cukier powoduje, że tyjemy. Przede wszystkim cukier. Cukier powoduje cukrzycę, a dzisiaj cukrzyca urasta do miana choroby cywilizacyjnej numer 1. Cukrzyca stoi za wieloma chorobami, które potem są oznaczane jako bezpośrednia przyczyna śmierci i podawane jako inna choroba. A teoria spiskowa. Proszę Państwa, zarabiają na nas koncerny. Po kryzysie 2008 roku, jak slogan powtarzamy, że zyski są dla banków, a straty dla podatników. I jest to prawda, bo tak ta bankowa gospodarka funkcjonuje. Ale nie tylko bankowa. W każdym innym sektorze jest podobnie. W sektorze żywnościowym zyski są dla gigantów, a my? A my płacimy gigantyczne koszty leczenia. Tutaj w tabeli pokazuję, jak te koszty gigantycznie rosną, a prognozy są jeszcze bardziej przerażające. W Afryce za 16 lat te koszty wzrosną niemal dwukrotnie. Zawsze ostateczne koszty ponosi konsument. Po jednej stronie mamy zyski koncernów, a po drugiej nasze stracone zdrowie. Tu jeszcze mamy projekcje kosztów cukrzycowych dla Polski. Są wysokie i już prawdopodobnie nie będą wzrastać. No bo staramy się dbać o to, żeby patrzeć na to, co my jemy. A tu prognozy wydatków Niemiec też chyba nie będą wzrastać. No Niemcy też się robią coraz bardziej świadomi. Ale to są i tak, proszę zobaczyć, kwoty gigantyczne. A tu jeszcze raz te wydatki w skali świata. Widzicie Państwo na mapie, zyski koncernów budowane są na naszym życiu i zdrowiu.
Teoria spiskowa? Nie ma spisków. Takie są reguły gry i trzeba to rozumieć. Trzeba żyć uważnie i mądrze. Obserwować, uczyć się i wyciągać wnioski i dojrzewać społecznie. Bo mądre społeczeństwa tworzą mechanizmy obronne przed pazernością koncernów. Bez tych obronnych mechanizmów koncerny nas pożrą, bo mają wystarczająco dużo kasy na reklamę, żeby nas do każdej głupoty przekonać. Nie twórzmy teorii spiskowych, ale organizujmy się społecznie, budujmy samorządność, twórzmy i umacniajmy organizacje konsumenckie. Na zachodzie Europy ta kontrola konsumencka jest silnie rozbudowana, a u nas jeszcze raczkuje. Ale bez takich konsumenckich instytucji skazani będziemy na porażkę w starciu z tymi gigantami, koncernami. I to polecam Państwa uwadze.